Cześć, moi drodzy, chciałem nowy tutorial dla was opublikować. Omówić jedną rzecz, bo może się wam przydać. <clears throat> Przepraszam, że wstrząkałem. Jest tam taka rzecz, która może się wam przydać, nazywa się Face Maps. Powiem, do czego to służy, ale naprzód sobie scenę nową otworzę, bo to jest przydatne narzędzie, bo oglądałem amerykański tutorial anglojęzyczny i gościu mówił, jak z tego korzystać. Aha, jeszcze chciałem jedną rzecz dodać, moi drodzy. Przybliżę sobie mikrofon, żeby mnie było lepiej słychać. Naprawiono też w tej kompilacji błąd, który zgłaszałem, jeden z błędów. Pobierzcie najnowszą kompilację, a dlaczego? Bo naprawili dwa błędy. Jeden błąd związany z nożem, nie chciał mi ciąć poligonu w widoku 3D. To jest pierwszy błąd, który zgłosiłem. Teraz to nie. Kolejny błąd, który naprawili, to jest ten błąd. Jak jesteście w opcji Sculpt, rzeźbienie, to nie mogę przesuwać tego obiektu Sculpt Move Tool. Blender crashował, te dwa błędy naprawili, więc dlatego mówię wam, żebyście pobrali najnowszą wersję. No dobra, przechodzimy do tutorialu, o co chodzi z tym face map. Jeszcze sobie to przesunę. Ctrl E, slide, edge, slide. No i dobra, jak chcecie skupić się tylko na tych face'ach. Ojejku, ja muszę tutaj to naprawić, bo to brzydko wygląda. Co, moi drodzy, ale mnie to trochę rozprasza. O nie. Niedobrze, że to tak wygląda. O, jest, mam. Wybaczcie, ale muszę to szybko skorygować. Dobra, to może zostawię. Strasznie mi się nie podoba to, że to tak jest. O, dobra, jasne. Krzywo. Nie lubię, jak jest coś krzywo. Za chwilę do was wrócę, tylko muszę tutaj to poprawić i do góry podnieść. No i dobra, wracam już do was. Na przykład jak chcecie skupić się na tych rzeczach, chcecie na przykład, żeby Blender zapamiętał te zaznaczone poligony, to jest pierwsza selekcja. Jedziemy tutaj.
Do opcji Object Data Properties rozwijamy face map, dajemy to i assign. Możemy to nazwać framuga niemiecka, framuga niemiecka. No i dobra, mamy select. Wtedy nam zaznaczy to, co tutaj. Następnie jak mamy to u góry, możemy to zaznaczyć. Wtedy nie musicie wszystkiego od nowa zaznaczać. Dodajemy nowe. Dajemy... Czekajcie, bo chyba słabo widać. Ja sobie chyba przyciemnię. Albo tutaj dam. Matka. Czasami jest mi wygodniej tak pracować. Matka. No i dobra, mamy tą framugę u góry zaznaczoną. Dajemy assign. Framuga 2. Framuga 02. No i dobra. Mamy niezaznaczony poligon. Jak dajemy select, to nam zaznaczy to, co przypisaliśmy do tego. A jak mamy to, to dajemy select i zaznaczy nam to zaznaczenie, które tu u góry widzicie. Mam nadzieję, że tutorial się Wam podoba i życzę Wam miłego dnia.